Benny Animations polskie. Kiedy byłam dzieckiem, moja mama zawsze zabierała zęby, które mi wypadały. Nie do końca wiem, po co były jej potrzebne, ale jakoś nie zastanawiało mnie to. Taki miałam zwyczaj. Tłumaczyła się, że wyrzucanie zębów przynosi pecha. Była niezwykle przezorną kobietą, a dorastając z nią nieraz o tym się przekonałam. Wszystkie moje zęby trzymała w małym drewnianym pudełku pokrytym czerwoną farbą. We wnętrzu pudełka znajdowała się czerwona aksamitna wyściółka. Pudełko było schowane do szuflady jej szafki nocnej. Pudełko widywałam tylko, kiedy traciłam kolejnego zęba. Matka przynosiła je wtedy i wkładała ząb do środka. Poza takimi okazjami pudełko zawsze leżało zamknięte w jej szufladzie. Tak właściwie nigdy nie zastanawiałam się nad moimi straconymi zębami. Zapomniałam, że w ogóle istnieją, ale wszystko zmieniło się wczoraj. Ostatnio wyprowadziłam się od matki, tak więc miałam sporo gratów do przewiezienia. Weszłam do swojego byłego domu i obecnej rezydencji mojej matki. Byłam gotowa do pakowania kilku ostatnich rzeczy. Matka siedziała w kuchni przy stole. Miała na sobie długie spodnie, gruby sweter i różowe, wełniane rękawice. Byłby to dziwny widok, biorąc pod uwagę, że tego dnia było dość ciepło, ale moja mama jest ekscentryczką, więc olałam to. Przywitałam się, a ona spojrzała na mnie i zabrzęczała coś pod nosem. Chyba cześć czy coś w tym stylu. Często trzymała dystans, a tym razem nie była zbyt szczęśliwa z powodu wyprowadzki. Chodziłam po domu, łapiąc się za wszystko, co należało do mnie. Jakieś ciuchy, butelka szamponu, kilka ramek do zdjęć i tak dalej. W końcu przypomniałam sobie o pudełku ze starymi zębami. Nie miałam konkretnego powodu, żeby zabierać je ze sobą, ale nie chciałam ryzykować pecha, zostawiając je tam. Poszłam do pokoju matki, mimo iż nie było to rozsądne posunięcie. Podeszłam do jej szafki nocnej i już miałam je otworzyć, kiedy dotarło do mnie. Trzeba się pytać o pozwolenie przed grzebaniem w jej rzeczach. Zawołałam ją. Hej mamo, nie będziesz mieć nic przeciwko, jeśli zabiorę pudełko ze swoimi starymi zębami? Czy tam jest coś, czego nie powinnam widzieć? Czekałam na odpowiedź i mogę przysiąc, że usłyszałam bełkot w stylu: nie ma sprawy. A więc być może pochopnie otworzyłam szufladę i złapałam za pudełko i kilka starych fotografii.
Otwierałam pudełko, spodziewając się widoku około 20 zębów. Kiedy podniosłam wieko, okazało się, że pudełko jest wypełnione zębami po same brzegi. To były nie tylko zęby dziecięce, ale również osób dorosłych. Było tam co najmniej 100 sztuk. Oglądając zawartość, usłyszałam hałas z tyłu. Chrypowaty dźwięk. Odwróciłam się gwałtownie. Matka stała za mną. Znów wydawała dziwaczny warkot. Tym razem nawet nie otworzyła ust. Coś tu nie grało. Od początku wydawała z siebie dźwięki, nie odzywając się słowem. A poza tym zbierała zęby, które należały do Bóg wie kogo. Co jest grane? Czyje to zęby? Po co ci one? Zapytałam pretensjonalnym tonem, żądając odpowiedzi. Spojrzała na mnie, a w jej oczach rysowała się odpowiedź. Była wystraszona. Ale czy bała się tego, że odkryłam jej mały sekret, czy też dlatego, że coś niedobrego działo się z nią? W końcu otworzyła swoje usta, co wiele wyjaśniło. Kiedy otworzyła usta, ujrzałam typowy rząd zębów i dziąsła. Następnie rozdziawiła usta nieco szerzej, delikatnie odchylając głowę. Wtedy moim oczom ukazał się kolejny rząd zębów. Wyłaniały się z podniebienia. Całą jamę ustną pokrywały perfekcyjnie perliste zęby. Dostrzegłam, że spód jej ust jest również uzbrojony w zęby. Nawet wokół języka dało się zauważyć rzędy zębów. Lekko zawyłam. Byłam zarówno zmieszana, jak i przerażona tym, co zobaczyłam. Spojrzała mi prosto w oczy, oczekując reakcji. Następnie uniosła obie ręce, złapała za dłoń przyodzianą w rękawiczkę i wysunęła ją. Ręka kompletnie pokryta zębami to niecodzienny widok, ale mimo wszystko zdarza się. Bez jaj, całe łapsko, nadgarstek, niezliczona ilość zębów wystających spod skóry jak rzeżucha z waty. Sama skóra pokryta szklistą naroślą, pod zębami nie dało się dostrzec żywej tkanki. Aż ścisnęło mnie w żołądku z obrzydzenia i niepokoju. Nie wierzyłam własnym oczom. Wtem matka zdjęła drugą rękawiczkę, odsłaniając podobną dłoń, obłożoną zębami wystającymi spod skóry.
Zbierało mi się na wymioty. Ale matka na tym nie poprzestała. W końcu zdjęła swój uroczy sweterek, odsłaniając rzędy zębów pokrywające jej całe ramiona. Na klatce piersiowej również nie brakowało zębów, ale te jeszcze nie wykiełkowały. Reszty nie musiałam oglądać, ale zakładam, że na nogach nie było lepiej. Z przerażeniem w oczach obserwowałam, jak zęby na jej barku poruszały się, jakby chciały zamlaskać. Wyglądały na poluzowane. Miała luźny ząb na barku. Drgania nie ustawały, widziałam, jak ząb wyrzyna się przez skórę. Zadrżał raz jeszcze, zanim spadł na podłogę, kończąc swój cykl życia. Stałam jak wryta, sparaliżowana strachem, nie wiedząc, co począć. Czułam, że powinnam jej pomóc, ale nie byłam w stanie kiwnąć palcem. To wszystko stało się zbyt szybko. Mama obróciła się na pięcie i wyszła z sypialni. Chwilę to trwało, ale w końcu zebrałam się w sobie i podążyłam za nią. Znów zasiadła za kuchennym stołem. Jedno zębate ramię spoczywało na stole, a drugie trzymało długopis. Nie mam pojęcia, jak zdołała chwycić za długopis, ale to musiało zajebiście boleć przy zginaniu palców. Musiała walczyć z bólem, przyciskając długopis do kartki papieru leżącej na stole. Zaczęła pisać. Podeszłam do stolika zobaczyć, co pisze. Nadal byłam przerażona. Liczyłam, że przedstawi mi jakieś wyjaśnienia. Podeszłam do kartki i zaczęłam czytać. To, co napisała, zjeżyło mi włosy na głowie. Wiem, że się boisz. Ja też srałam po gaciach, kiedy znalazłam twoją babcię w tym stanie. Wyglądała okropnie, podobnie jak ja teraz. Nie wiedziała, co się z nią działo, ale na szczęście śmierć nastąpiła szybko, zakończając jej cierpienie. Nigdy nie spodziewałam się, że to przydarzy się również mi. Modliłam się, żeby tak się nie stało i jak widać nie pomogło. Przykro mi to stwierdzać, ale to raczej dziedziczne. Benny Animations polskie.